Zakorkowani. Korea od zaplecza.
W 2012 roku do Korei przyjechało aż 11,1 milionów turystów. W związku z czym Korea w 2012 roku była na 20. miejscu najczęściej odwiedzanych krajów na świecie.
Niesamowite.
W związku z ilością krajów na świecie, no to to jest niesamowite. Tym bardziej też, że Korea jest strasznie małym krajem. Jest terytorialnie 3 razy mniejsza niż Polska.
Pani, które nurkują, one jeszcze dawno temu nurkowały bez żadnego rodzaju jakiegoś tam <laughs> sprzętu specjalistycznego. One łowią uchowce, ostrygi, nawet ośmiornice. Nie używają do tego jakby butli tlenowych, tylko po prostu używają swoich własnych mięśni, swojego własnego, na bezdechu, tam pływają sobie.
Na bezdechu. Ty jako pani nurkująca powinnaś wiedzieć to wszystkie słownictwo. Tak, w prowincji Gangwon-do znajduje się też bardzo sławna w Korei wyspa Nami, która jest też a propos księżyca, jest w kształcie półksiężyca i ona znajduje się nie na morzu, jak inne wszystkie wyspy, o których wspominaliśmy, tylko na rzece, na północnym odcinku, na górnym odcinku rzeki Han. No i ta wyspa jakby powstała w związku, a właściwie po zbudowaniu tamy połączonej z elektrownią wodną w mieście Kapyong, właśnie na rzece Han.
Mhm. Na prowincji Chungcheong jest również tak zwany Geumsan, gdzie odbywa się jeden z najważniejszych festiwali żeńszenia. Ja pamiętam, że kiedy przyjechałam do Korei, to mnie tam w ogóle zabrano właśnie zupełnie bez znajomości tematu właśnie na tego rodzaju festiwal. Ja w ogóle tak naprawdę nie wiedziałam, czym jest żeńszeń. Pojechałam tam i oczywiście próbowałam tego żeńszenia w różnego rodzaju formułach, czy to w jakichś tam żelkach, czy w herbacie, czy w cukierkach, czy w ogóle w korzeniach, naturalnych korzeniach. No i oczywiście później dostałam jakiegoś takiego nerwowego szoku, bo to wiadomo, że to działa jak 100 razy kawa. I tak naprawdę nie wiedziałam, co się ze mną dzieje.
Zakorkowani. O Korei z pierwszej ręki.